Lisie naprawianie. Zaczynamy!
Dzień doberek, ewentualnie dobry wieczór, nie wiem kiedy to włączycie. pięćset trójka czarna, ta zeskubana, okrojona. Odebrano jej gałę, jedną i drugą, ale okej. Czas zajrzeć. Co się w środku wyprawia. Nie wiem, czy wcześniej zwróciłem uwagę na to, że ma tą designerską, pewnie podświetlaną gałę. O, <laughs> czemu mnie to nie dziwi? Ktoś się starał. Wyszło jak zawsze. Średnio. To co, ściągamy dekel. Jest tragedia. Pierwszy raz miałem sytuację, że musiałem smarować, żeby odkręcić śrubę do budowy. Ale to nie jest najzabawniejsze. Co się tu wydarzyło? Co to za transformator jest w ogóle? Kto to słyszał? Jakiś... Wygląda na jakiś radziecki. Jakieś oznaczenia ma, plus drutowe mocowanie. Co tu się musiało zadziać? Ile ten potwór ma mocy? Teraz to już nie jest czterdzieści pięć watów. Myślę, że może być nawet pięćdziesiąt. O ile działa. Na pewno trzeba będzie go dmuchnąć, więc bierzemy się za to, bo szkoda będzie mi tych biednych pająków, które nagle będą miały styczność z jakimś prądem, napięciem. Mm. Jezu. I tutaj mm, woda. Chciałoby się rzec, że jest trochę lepiej, ale niespecjalnie. Tu mnie zastanawia na przykład kwestia tego kondensatora. Tutaj jego nie ma. Tu jest jakaś zworka. To jeszcze raz pójdzie na jakiś kompresor. Normalnie jakby ktoś piachu nasypał, czy tam kurzu łopatą. To nie są fabryczne kondensatory. Od nich były dużo mniejsze. Więc ktoś chyba tu przerobił to wszystko na dużo większe napięcia. Ale ostatecznie po czyszczeniu, podczas sobie psiukania wyszło na to, że ktoś sobie zrobił wejście direct, czyli z wejścia uniwersalnego przewody sygnałowe zostały wpuszczone wprost do potencjometra, potencjometru i niestety też wypięte, więc można powiedzieć, że to tylko końcówka mocy w tym momencie.
Ua, patrz, jakie niedoczyszczenie z mojej strony. Powinienem najpierw wyjąć te płytki. Tutaj widać rezystory emiterowe, ale nie wyglądają na zwęglone. Jeszcze to przemyję, włożymy te płytki. I jak będzie działało, to będą tak zwane jajca! <laughs> Dosyć ważna kwestia chyba to sprawność tych pięknych tranzystorów K D. Uff. Niektórzy mówią, że są niepokonane. Ale ja raz w trzysta trzy miałem zepsute, musiałem sparować je, wymienić i było dobrze. Tutaj też jest dobrze. Więc spróbujemy umieścić płytki i włączyć to cudo. Zachować trzeba kolejność. Czyli ta z tym dużym kondensatorem była tutaj. Wszystko jest na sześćdziesiąt trzy wolty. Tu pamiętam, że chyba były dużo mniejsze. Ale wiadomo, jak ktoś z tego zrobił końcówę mocy. Kurczę, ale żeby nie zapewnić żadnego lepszego chłodzenia. A te wariaty dalej działają. Szapoba. Prawilne. Ryzykujemy, oczywiście przez żarówkę, więc co to za ryzyko? Buczy. Żarówka lekko bździ. Trochę niepokojące. Zrobimy pomiary. Podczas gdy ładowała mi się kamerka, postanowiłem zrobić parę pomiarów. Tak, odpaliłem, już go działa. Jeden kanał, nieważne. Yy, suma zasilania. Coś słabo, no nie? I hardkorowe brumy i bardzo niskie wzmocnienie. Być może jest to wynik niskiego napięcia. Wychodzi na to, że to jest symetryczne szesnaście woltów. Nawet mniej. E, na początku myślałem, że to jest problem żarówki. Że zasilany jest przez żarówkę, wiadomo, jest spadek. Więc klasycznie jako posiadacz W S pięćset trzy w dzieciństwie wiedziałem, że jak otworzę tu dekel, to będzie zdrutowane. Więc założyłem bezpiecznik, zważywszy na transformator zamiast osiemset miliamperogodzin z jeden przecinek sześć ampera. Wiem, trochę ryzyko. Ale co mi tam, no nie? No i podłączyłem głośnik do tego kanału prawego i popłynęła muzyka. Wiadomo, jest brum, ale to co, no mogą być kondensatory, może być ten transformator beznadziejnie dopasowany. Wygląda, jakby z jakiegoś był prostownika albo nie wiadomo z czego. Jeżeli ktoś ma pomysł, proszę, dajcie znać. Włożyłem sprawną płytkę do niesprawnego kanału i dźwięk się pojawił.
Tak więc problem tkwi gdzieś tutaj. Być może sama konfiguracja, za duży prąd spoczynkowy. Słyszycie, jak buczy ten transformator? Porażka. Dobrze, wszystko jest do zbadania. Tu na szczęście nie ma tego kleju, który przewodzi. Ale ten kondensator, co ja gadam, kondensator, ten przewód, to jest do tego kondensatora puszczony, bo się po prostu nie mieściło tutaj. Makabra. Dobry rzeźbiarz tu był. <laughs> Nic, pomierzymy. Ale dzisiaj chyba już to zostawiam i ogółem ja bym osobiście przywrócił go do oryginału, zrobił recap, ale zobaczymy. Około paru groszy można mieć ten wzmacniacz w dużo lepszym stanie, rokujący, więc być może to będzie dobry dawca części, tylko trzeba zrobić odpowiednią notatkę, co w nim jest ok, żeby się nie naciąć przy poszukiwaniu transformatora. Uff, co z nim robimy według Was? Czekam na Wasze ciekawe pomysły. Piszcie w komentarzach, a ja się żegnam. Trzymajcie się.
It's a good show.